Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Marka. Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A On rzekł do nich: Pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na pustkowie, osobno, lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi, bo byli bowiem jak owce, nie mające pasterza. I zaczął ich nauczać o wielu sprawach.
Aktywność apostołów, dużo działają, ciągle są w ruchu. To oczywiście nasza rzeczywistość tak samo. Rzeczywistość, która wtłacza się w nasze życie. Nie mamy czym oddychać. Ciągle ktoś nas o coś prosi. Sami nie wiemy, co robić, co myśleć o wielu sprawach, za co się wziąć. Myślimy, że im więcej robimy, tym więcej osiągniemy. A Jezus tymczasem mówi: idźcie na miejsce pustynne, na odosobnienie, by odpocząć, podjąć pewien namysł. Czas wakacji, który mamy, czas urlopów, bardzo dobrze temu sprzyja. Ale co daje odpoczynek? Kiedy patrzymy, jak Bóg stwarzał świat, czytamy to w Księdze Rodzaju, widzimy, że On po swoim trudzie odpoczął, czyli zobaczył, co uczynił, a to, co uczynił, było bardzo dobre. Zobaczmy w naszym odpoczynku samych siebie. Gdzie jesteśmy? Jaką drogę przeszliśmy? W jakim miejscu znajduję się teraz? I gdzie mam dalej iść? Podejmijmy taki namysł na osobności, ale na osobności z Bogiem, by zobaczyć Jego oczami swoją drogę, którą przeszedłem. Tak jak Maria, która siadła u stóp Jezusa i słuchała Jego słów. To jest najlepsza cząstka. Niech ten czas odpoczynku będzie czasem na osobności, ale z tym, który jest wszechmogący.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.